No i kurwa, rozumiesz? I ja to łykłam, ale nie tak wiesz, tak dziwnie kurwa to byłam kultura, a kurwy to jest różnica. No to jak dziewczyny, jak z waszym tym mego?
A co ty, beznadzieja.
Słuchaj, zabiera nam, no.
50% zabiera.
A pierdolicie?
No. A co?
A i bije nas czasami, wiesz
Nie, pije. I
A bierzesz mu do...
co, i kolesiów za
kolego się
A bierzesz mu?
darmo.
przyprowadza, z Afryko przyprowadza, co ty, masakra.
Słuchaj, a bierzesz mu do buzi?
No. A co ty, nie? On mi w moim typie, liże.
On ci nie liże? A nie daje ci kurwa nic do wina, do wody? Ale w pewnym momencie zrobiło mi się ich żal, bo takie są ruchane, wiesz? Tak są wyruchane na 100 wiatrów, kurwa. Cipy jak gąbki. Jak gąbki.
Nie zrobiło się pani żal i co?
No zrobiło mi się żal tych kurew.
Pewno, ale on jeszcze kolegów z Afryko przyprowadza, a nieraz pije pijany jak stodoła i okrada nas. Jeszcze, nie że picie się...
Ale teraz we dwie to się pilnujemy, nie damy się tak, żeby, wiesz,
No, nie myj się.
W ryj dostałaś już raz?
wrzucił. Tak.
O, żeby raz.
Jak wycieraczki, kurwa, samochodowe.
No, tak.
Wycieraczki samochodowe. No ale kurwa dziwka to też kurwa chyba postać, nie? Trochę szacunku, kurwa, nie? Żeby nie dziwka, to by nie było światu, nie?
Siedzi czasami w samochodzie i nas obserwuje.
O, kamerę ma.
A, teraz pilnuje nas.
No, pilnuje nas.
No.
No i co, chcecie zrezygnować, czy chcecie biznes robić?
Pewno, bo się...
No, taka okazja, jaką nam dałaś, to...
Jak dasz, to o Jezus. Chcemy zrezygnować.
Stoimy, patrzymy, idzie klient, kurwa. Podchodzi do nich. Hamówę odpierdala.
Kurwa, żonaty, dzieciacy, zobaczysz jaki cham?
Chodź, idziemy za winkiel, chodź, szybko, raz. Idziemy tam, interwencja. Ja cię kurwa znam, żonaty jesteś dzieciaty.
Tak, tak, no.
I co? A co? No co kozak?
Pani mnie chyba psychiczką gdzie?
Kozak jesteś? Kozak jesteś?
Proszę nie kręcić.
Kozak jesteś? No to czemu się zrywasz? Wypad! Wypad, frajerze, kurwa.
No dobra ci, dobrze.
O kurwa, frajer pierdolony, żonaty dzieciaty, jebać mu się chce. Wypad, kurwa, nie ma, kurwa, Alfonsu. Nie będzie moich dziewczyn ruchał i ruszał. Ruchać, a ruszać to jest różnica chyba, nie? Wąt, wypad. No i co, dziewczyny?
No super, super.
Porządku, super,
No mówię ci, no
No,
super.
widzisz, no.
super.
No i gitara. Postraszyłem, że go znam. Że znam jego żonę, ja go postraszam i koleś uciekł. Bo się zaraz, wiesz, speszył. Wyszedł se popierdolić, kurwa, na 5 minut. Czujesz? Ona mu, kurwa, nie dała, a on wyszedł, kurwa, na dziwki. Skurwysyn rudy. Tak.
Przede wszystkim źle traktuje. Jak coś jest nie tak, to jeszcze dostaniesz piernicz. Było nas 10, zostały tylko dwie. Bo lał dziewczyny.
Czekaj, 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 czekaj. Jak kurwa go uwolnić od
No jak? No, a nie wiesz jak? Jak my się go boimy, jak ognia, nie chcę dostać w łomot. Nie chcę dostać w łomot. Ja się go boję.
Ja mam plan, jak go ujajać.
No jak?
No jak myślisz? Akcję trzeba zrobić.
No, przyłączamy się do ciebie.
I co będziesz mu robić? Zaatakujesz go?
Kopa w dupę dostanie.
W łeb mu damy.
W łeb.
Jak w dupę? Kopa? Szpilkę se złamiesz.
Co ty, w łeb mu damy albo co?
Albo czubek. Ale czym dasz?
Czym? To taka nasza rączka, co ty?
Torbą.
Jaką torbę?
No tam wiesz, ciężką, nie?
Ja go łapię z tyłu za kark, ty wskakujesz na niego, walisz go na glebę, a ona mu nogami na klatę.
Okej.
Tak trzeba zajebać frajera. Bo innej opcji nie ma. No to co, dziewczyny, działamy?
Działamy.
To wychodzimy, kurwa, wasza mać była.
To wychodzimy.
No. Angelika tu. <clears throat> Diana tu. Git? I tak będziecie stać. Jak przyjdzie Adidas, akcja. Czekajcie, kurwa, bez ruchu, powiedziała. Cisza. Ja czekam na znak, hasło i git. I działamy, kurwa. Działa na warony, pamiętaj. Mocno, że se kłaj.
Kiepsko. Nie ma kasy. Nie ma. Ale nie ma. Nie dam torebki. Nie dam torebki.
Baśka, teraz!
Nie mam torebki. Nie torebkę powiedziałam, zostaw ją! No, ty jebać.
Weź, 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 kurwa, przestań. Weź go ładnie, kurwa, weź. Ja, weź go ładnie, wyżej, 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 chodź tutaj, chodź tutaj. Kurwy synie. I po problemie. Alfons, kurwa, poszedł w pizdu. Wielki, kurwa, Adidas, kurwa. Co to cienki bolek, kurwa. Cinkcia z baru mlecznego to był. Wielki projekt menadżer, kurwa, menago pierdolony. Chyba od toalety, wiesz, na dworcu. Wielki bonzo, kurwa, Adidas, kurwa. Wypadł, kurwa, z Adidasem, z Alfonsem. Siema, kurwa, raz.
Udało się! Udało się!
I co, kurwa, idziemy się napić, Jebać, kurwa, na, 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 na.
To jest to!
Tra-la-la-la, białą damę pijemy, białą damę, frajer trafił kutasem. Koleś dostał ciężki wpierdol, nie lekki, tylko ciężki, skopana dupa i jaja. I tak spierdalał, że mówię ci, jeden dym, siwy dym był, kurwa, za nim tylko. Tak spierdalał frajer. Cienki bolek. Tak. Cienki bolek, kurwa. Tu jakie, kurwa, jakie łańcuchy, kurwa, rokokoko odpierdala i co? I zmięk. Jak purchawka.